Uwaga, to co zaraz powiem, może zmienić twoje życie seksualne po 60, ale musisz słuchać uważnie, bo 92% mężczyzn popełnia błąd, który sabotuje ich szanse na pełną i trwałą erekcję. Nie chodzi o niebieską pigułkę, nie chodzi o magiczny suplement. Chodzi o to, jak traktujesz swoje naczynia krwionośne. I co zaskakujące, w jakim tempie to robisz. To jest klucz, którego nikt ci nie pokazał. Pozwól, że się przedstawię. Nazywam się dr Marek i jestem urologiem oraz andrologiem z ponad 30-letnim doświadczeniem w pracy z męskim zdrowiem, szczególnie u mężczyzn po 60. Przez te 3 dekady widziałem tysiące mężczyzn. Tysiące, którzy wchodzili do mojego gabinetu z poczuciem porażki. Ze statystyk, które prowadzę, wynika jasno. Po 60 roku życia aż 8 na 10 moich pacjentów ma realny problem z utrzymaniem erekcji, a co gorsza, wielu czuje, że ich męskość fizycznie się kurczy, traci swoją witalność. Ale to, co jest najbardziej frustrujące, to fakt, że większość z nich ma potencjał, by to zmienić, ale niszczą go prostym, codziennym błędem związanym z krążeniem. Wiem, jak to jest. Wstajesz rano i czujesz, że ta męskość, która kiedyś była gotowa na wezwanie, jest teraz ospała. Może próbowałeś już pigułek. Działają, ale to jest tylko plaster na ranę, prawda? Chcesz być gotowy, kiedy ty chcesz, nie kiedy pozwala ci na to chemia? Próbowałeś suplementów, cynku, argininy. Widziałeś małe efekty albo nie widziałeś ich wcale. Frustracja rośnie. Poczucie, że to już koniec, że ten wiek tak ma, staje się normą. A ja ci mówię, nie musi. Główny problem, z którym walczysz, to zwężenie naczyń i stwardnienie tkanki w ciałach jamistych. To jest fizyka, nie psychologia. A teraz uwaga, bo mówię o tym, co robi 92% mężczyzn. Prawie wszyscy, którzy próbują pomóc sobie bez profesjonalnej wiedzy, popełniają ten sam błąd. Masują za szybko, ze zbyt dużą siłą albo w niewłaściwy sposób. Traktujesz tkankę, która jest już nieco sztywna i mniej elastyczna niż 40 lat temu, jak młodą gumę. Efekt? Zamiast otwierać naczynia i rozciągać tkankę, powodujesz mikrourazy i podrażnienia. To tak, jakbyś chciał zwiększyć przepływ wody w starym, zwapniałym wężu ogrodowym. Jeśli zaczniesz zbyt gwałtownie pompować w niego wodę, to albo on pęknie, albo woda i tak ledwo przeleci, a sam wąż się usztywni. Pamiętasz, jak stary wąż po zimie staje się twardy i nieelastyczny? Twoje naczynia krwionośne i tkanka gąbczasta mogą być podobne. Jeżeli będziesz próbował je na siłę przetkać szybkim, chaotycznym ruchem, tylko pogorszysz sprawę, powodując skurcz obronny zamiast relaksacji i rozszerzenia. Kluczem jest wolne, rytmiczne, głębokie, ale delikatne pobudzanie. Tylko w ten sposób zmusisz śródbłonek naczyniowy do uwolnienia tlenku azotu, tego naturalnego, potężnego rozluźniacza.
Dlatego opracowałem dla moich pacjentów technikę, którą nazwałem cykliczną aktywacją endotelialną, w skrócie CAE. Jej cel jest jeden: naturalna, trwała poprawa krążenia w ciałach jamistych, prowadząca do pełniejszych, twardszych i częstszych erekcji. Cykliczna aktywacja endotelialna opiera się na trzech filarach, które musisz zrozumieć, zanim przejdziesz do praktyki. Po pierwsze, niskie tempo, wysoka intencja. To oznacza, że każdy ruch jest powolny i celowy, skupiający się na uczuciu wewnętrznym, a nie na szybkości. Po drugie, głębokie ogrzewanie tkanki. Zamiast ściskać, skupiamy się na pobudzeniu krążenia na tyle głęboko, byś poczuł autentyczne, narastające ciepło. To jest znak, że tlenek azotu jest uwalniany. Po trzecie, aktywacja stref granicznych. Zapominamy o koncentrowaniu się tylko na trzonie. Najważniejsze są bazy i nasady, tam gdzie są główne arterie. Ta technika jest poparta badaniami z dziedziny medycyny naczyniowej, które potwierdzają, że długotrwałe, rytmiczne, delikatne tarcie i ściskanie jest znacznie skuteczniejsze w indukowaniu trwałej wazodylatacji niż krótkotrwałe, intensywne pobudzenie. Gotów na szczegóły? Zmieńmy Twoje poranki. Zanim zaczniemy, absolutna podstawa. Po pierwsze, higiena. Zawsze rób to po ciepłym prysznicu, kiedy Twoje ciało jest rozgrzane, a naczynia krwionośne już lekko rozszerzone. Po drugie, stan początkowy. Nie rób tego, gdy jesteś całkowicie flakowaty, ale też nie, gdy jesteś w pełni wzniesiony. Idealny stan to pobudzenie na poziomie 30-50%. Musisz czuć, że tkanka jest elastyczna, ale wciąż miękka. Po trzecie, lubrykacja jest obowiązkowa. Użyj żelu na bazie wody. Nigdy, przenigdy nie rób tego na sucho. Tarcie na sucho to prosta droga do mikrourazów naskórka, które są bramą dla poważniejszych problemów tkankowych, takich jak choroba Peyroniego. Użyj żelu na tyle, by dłoń gładko sunęła, bez szarpania. Pamiętaj, delikatność i nawilżenie to twoi najlepsi przyjaciele. Zaczynamy. To są pierwsze dwa kluczowe kroki cyklicznej aktywacji endotelialnej. Krok 1. Wstępne ogrzewanie bazy naczyniowej. Czas 2 minuty 10-12 cykli. To jest fundament. Chodzi o otwarcie bram. Użyj obu dłoni, a właściwie spleć palce w kształt pierścienia, tak jakbyś chciał objąć podstawę trzonu. Obejmij członka u samej nasady, w miejscu, gdzie łączy się z ciałem. Musisz poczuć, jak twoje palce otaczają główne tętnice. Twoja intencja to głębokie, ale delikatne ciśnienie. Ruch jest powolny i rytmiczny. Zaczynasz lekki, powolny ścisk. Utrzymujesz go przez 5 sekund, czując, jak tkanka się podgrzewa pod ciśnieniem, a następnie bardzo powoli rozluźniasz. To jest jeden cykl. Pamiętaj, nie chodzi o miażdżenie, a o dynamiczną kompresję. Czujesz, jak krew jest wypychana z ciał jamistych w kierunku reszty ciała, a kiedy rozluźniasz, czujesz powrót. Sensacje oczekiwane? Powinieneś poczuć narastające, głębokie ciepło w podstawie. To jest znak, że naczynia się rozluźniają. Błąd do uniknięcia. Zbyt duża siła. Jeśli czujesz ból lub dyskomfort, zmniejsz nacisk o połowę.
Powtórz to 10 do 12 razy. Cel: uwolnić wstępny tlenek azotu w najszerszych, najważniejszych naczyniach krwionośnych. Krok 2. Powolne rozciąganie osłonki albuginea. Czas 2 minuty, 8-10 cykli na stronę. Teraz skupimy się na elastyczności samej osłonki, tej białej błony, która otacza ciała jamiste i która z wiekiem staje się sztywniejsza, ograniczając pełne wypełnienie. To dlatego członek staje się mniej pełny. Chwyt jest kluczowy. Użyj dłoni niedominującej. Umieść dłoń w połowie trzonu i bardzo delikatnie, ale pewnie pociągnij członka do przodu. Utrzymaj to lekkie pociągnięcie. Dłoń dominującą umieść u podstawy. Teraz wykonaj bardzo powolne, spiralne tarcie wokół podstawy, ale kieruj tarcie w bok, a nie do góry czy w dół. Czyli pocierasz najpierw w lewo, utrzymujesz 3 sekundy, wracasz do centrum, pocierasz w prawo, utrzymujesz 3 sekundy. Nie ciągniesz samego trzonu mocno. Twoja siła jest używana do masażu obwodowego u podstawy, podczas gdy druga ręka zapewnia delikatne wydłużenie. Czujesz delikatne rozciąganie. Błąd do uniknięcia. Szarpanie. To ma być powolny, stały, spiralny ruch. Celem jest delikatne uelastycznienie włókien kolagenowych osłonki i przygotowanie jej na pełne rozszerzenie. Zrób 8-10 cykli na lewą i prawą stronę. Czekaj moment. Zanim przejdziemy do kroków, które są najpotężniejsze i absolutnie krytyczne dla trwałych rezultatów, muszę mieć pewność, że zrozumiałeś, co właśnie się stało w twoim ciele. Jeśli wykonałeś poprawnie te dwa pierwsze kroki, twój członek w tej chwili powinien być wyraźnie cieplejszy niż na początku. Być może poczułeś nawet lekkie pulsujące mrowienie. To jest fantastyczny znak. Oznacza to, że krew zaczęła się ruszać, że otworzyliśmy te zwapniałe węże. Uwolniliśmy pierwszą falę tlenku azotu. Ale to jest dopiero rozgrzewka. To, co zaraz Ci pokażę w krokach trzecim i czwartym, to jest prawdziwy sekret, który sprawia, że ten efekt krążenia utrzymuje się nie tylko przez godzinę, ale przez cały dzień i co ważniejsze, buduje nową, trwalszą elastyczność w tkance. To jest moment, w którym naprawdę budzimy śródbłonek naczyniowy do życia. Nie przestawaj oglądać teraz, bo to jest absolutnie najważniejszy fragment całej techniki. Kontynuujemy cykliczną aktywację endotelialną. Przygotuj więcej lubrykantu, jeśli czujesz, że zaczyna wysychać. Krok 3. Rytmiczna pulsacja żołędziowa. Czas 2 minuty, 12-15 cykli. Ten krok jest często pomijany, a ma kolosalne znaczenie dla czułości i jakości erekcji. Żołądź jest pełna zakończeń nerwowych, ale to jest też tkanka, która wymaga odpowiedniego ukrwienia. Ważne, żołądź jest bardzo wrażliwa, więc minimalna siła jest kluczowa. Użyj tylko kciuka i palca wskazującego. Stwórz bardzo delikatny, luźny pierścień tuż za koroną żołędzi, ale tak, aby nie uciskać cewki moczowej. Twoja intencja to stworzenie chwilowej, bardzo delikatnej bariery. Teraz powoli, bardzo powoli. Zacznij ściskać i puszczać. Ściskasz na 3 sekundy, puszczasz na 3 sekundy. Chodzi o to, aby poczuć, jak krew delikatnie nabiera i odpływa.
To jest jak delikatny masaż serca dla żołędzi. Nie oczekuj twardej erekcji. Oczekuj pełności, wrażliwości i ciepła. Ten cykliczny ruch ma za zadanie wzmocnić mechanizm blokujący dopływ krwi, który jest niezbędny do utrzymania pełnej twardości. Wiele problemów z erekcją u mężczyzn po 60 wynika z wycieku żylnego, a ten krok, robiony powoli i rytmicznie, pomaga wzmocnić te mechanizmy. Błąd do uniknięcia. Zbyt mocne ściskanie lub koncentracja na samym czubku. Skup się tuż za koroną. Powtórz 12-15 cykli. Krok 4. Wzmacniające podciągnięcie powięzi. Czas 2 minuty, 6-8 cykli. Ostatni, najgłębszy i najbardziej wzmacniający krok. To on sprawia, że efekt jest trwały. Powięź to tkanka łączna, która łączy nasadę członka z kością łonową. Jej rozluźnienie i uelastycznienie może dodać zauważalną długość funkcjonalną. Użyj dłoni dominującej. Chwyt jest teraz mocniejszy, ale wciąż daleki od bólu. Obejmij nasadę bardzo pewnie, dociskając palce głęboko do ciała w kierunku kości łonowej. To nie jest masaż na powierzchni, to jest głębokie ciśnienie u samej podstawy. Teraz, zamiast pociągać do przodu, pociągnij członka lekko w dół, w kierunku krocza, jednocześnie utrzymując mocny, stały uścisk. Utrzymaj to napięcie przez 10 sekund. Poczujesz głębokie rozciąganie wewnątrz miednicy. Następnie powoli puszczasz. Oczekiwane uczucie to głębokie napięcie i natychmiastowe, intensywne uczucie powrotu krwi i ciepła, kiedy puszczasz. Ten krok aktywuje najgłębsze naczynia i powięzi. Błąd do uniknięcia. Ruch w górę lub na boki. Tylko w dół i do przodu, aby rozciągnąć tę powięź i aktywować głębokie arterie. Zrób 6-8 bardzo powolnych cykli. Zakończ, uwalniając uścisk i zrelaksuj się na 30 sekund, pozwalając krwi swobodnie krążyć. Cała sesja to około 11-12 minut. Teraz, jak zoptymalizować te efekty? Mam dla Ciebie 3 szybkie, ale potężne wskazówki bonusowe. Po pierwsze, suplementacja wspomagająca tlenek azotu. Jeśli chcesz przyspieszyć efekty cyklicznej aktywacji endotelialnej, pomyśl o L-cytrulinie, a nie L-argininie. L-cytrulina jest lepiej przyswajalna i w organizmie przekształca się w L-argininę, która jest prekursorem tlenku azotu. Optymalna dawka to 3 do 5 gramów dziennie, najlepiej godzinę przed snem lub na godzinę przed planowaną aktywnością. Po drugie, częstotliwość i odpoczynek. Nie rób tego codziennie. Tkanka potrzebuje czasu na regenerację. Idealna częstotliwość to 3 do 4 razy w tygodniu, z dniem odpoczynku między sesjami. Pomyśl o tym jak o treningu siłowym. Mięśnie rosną w czasie odpoczynku, a tkanki naczyniowe i łączne działają podobnie. Po trzecie, relaksacja mięśni dna miednicy. Kiedy jesteś spięty, mięśnie dna miednicy są zaciśnięte, co dosłownie uciska naczynia krwionośne. Po zakończeniu 4 kroków usiądź wygodnie i przez minutę po prostu skup się na świadomym rozluźnianiu mięśni w kroczu i odbycie.
Wyobraź sobie, że to jest jak spuszczanie powietrza z balonika. Pełne rozluźnienie miednicy potęguje napływ krwi, który właśnie wywołałeś. A teraz muszę być z tobą śmiertelnie poważny. Są trzy krytyczne błędy, które musisz absolutnie unikać, bo mogą mieć poważne konsekwencje medyczne. Pierwszy błąd i najbardziej poważny – używanie nadmiernej siły. Nigdy nie powinno boleć. Jeśli boli, to znaczy, że powodujesz mikrouszkodzenia. Te mikrourazy powtarzane mogą prowadzić do bliznowacenia tkanki i w rezultacie do choroby Peyroniego, czyli powstawania twardych blaszek i skrzywień. Nigdy nie pchaj na siłę, zawsze delikatnie, z intencją aktywacji, nie miażdżenia. Drugi błąd – tarcie na sucho. Jak już mówiłem, brak lubrykacji prowadzi do uszkodzenia naskórka i zwiększa ryzyko infekcji. Zawsze używaj żelu na bazie wody. To nie jest kwestia wyboru, to jest wymóg bezpieczeństwa. Trzeci błąd – zbyt długie przetrzymywanie uścisku. Żaden z cykli nie trwał dłużej niż 10 sekund. Zbyt długie uciskanie może prowadzić do niedotlenienia tkanki. To ma być dynamiczne, cykliczne, a nie statyczne przyduszanie. Pamiętaj, twoim celem jest optymalne krążenie, a nie jego blokowanie. A czego możesz oczekiwać i kiedy? Bądź realistą. Natychmiast po pierwszym użyciu powinieneś poczuć znaczne ciepło i pełność. Wielu moich pacjentów opisuje to jako zwiększoną witalność. Po pierwszym tygodniu, jeśli robisz to 3-4 razy, powinieneś zauważyć powrót spontanicznych erekcji porannych. To jest wczesny i bardzo ważny sygnał, że naczynia się regenerują. Krew płynie swobodniej, nawet gdy śpisz. Po miesiącu możesz oczekiwać trwałej poprawy. Tkanka stanie się bardziej elastyczna, co przełoży się na większą pełnię i twardość podczas pobudzenia. Oczekuj, że erekcja będzie trwalsza. A kiedy musisz iść do lekarza? Natychmiast, jeśli zauważysz ostry ból podczas wykonywania techniki lub co gorsza, jeśli poczujesz nowy, twardy guzek lub zauważysz, że członek zaczyna się zakrzywiać w bolesny sposób. To może być objaw Peyroniego, który wymaga natychmiastowej interwencji. Pamiętaj, ta technika ma cię uelastycznić, a nie usztywnić. To działa. Mam tu setki przypadków, ale wspomnę tylko o dwóch, żebyś zrozumiał, że nie jesteś sam. Pan Jan, 68 lat, przyszedł do mnie z wynikiem w kwestionariuszu IF5 na poziomie 11 punktów, co oznacza umiarkowane zaburzenia. Po 6 tygodniach cyklicznej aktywacji endotelialnej i suplementacji cytruliną, jego wynik skoczył do 21 punktów. Z umiarkowanych do łagodnych, prawie normalnych. Mówił, że najważniejsze było poczucie kontroli i pewności. Drugi przypadek. Pan Zdzisław, 72 lata. Główny problem. Utrata porannych erekcji od lat. Zaczął ćwiczyć. Po 3 tygodniach pierwszego ranka poczuł pełnię, której nie doświadczył od lat. Po 2 miesiącach raportował, że jego członek w stanie spoczynku wygląda na większy i bardziej pełny. To jest kluczowe. To jest efekt odbudowy tkanki naczyniowej. A teraz, po tych 20 minutach razem, powiem Ci rzecz najważniejszą. Wszystko, co Ci przekazałem, jest bezwartościowe, jeśli zamkniesz to wideo i wrócisz do rutyny. Możesz być jednym z dwóch mężczyzn.
Pierwszy to ten, który pomyśli: dobre rady, może kiedyś spróbuję, a jutro obudzi się i wszystko będzie po staremu. I nic się nie zmieni. Absolutnie nic. Drugi to ten, który wie, że zdrowie i witalność to akcja, a nie intencja. Chcę, żebyś teraz wykonał konkretny, natychmiastowy krok. Nie mów jutro. Powiedz jutro o konkretnej godzinie. Zastanów się, o której jutro rano masz te 12 minut spokoju? O 6:30? O 7? O 7:15? Wybierz ten czas teraz. I teraz to jest twoje zobowiązanie. Napisz w komentarzach pod tym wideo tę konkretną frazę. Jutro o dokładna godzina zaczynam. Kiedy to zrobisz, wchodzisz w psychologię zobowiązania publicznego. To już nie jest mglista myśl w twojej głowie. To jest plan. A kiedy zobaczysz dziesiątki, może setki innych mężczyzn, którzy napisali dokładnie to samo, poczujesz, że nie jesteś sam, że jesteś częścią ruchu mężczyzn, którzy wzięli odpowiedzialność za swoje zdrowie i męskość. A co najważniejsze, kiedy jutro wykonasz tę technikę, wejdź ponownie pod ten film, znajdź swój komentarz i odpowiedz pod nim krótko. Zrobiłem. Dzień 1. Stworzymy w ten sposób społeczność mężczyzn, którzy działają, a nie tylko narzekają. Jeśli uważasz, że ten materiał był dla ciebie wartościowy i otworzył ci oczy, daj kciuk w górę. To pomaga algorytmowi pokazać ten film innym mężczyznom po 60, którzy w tej chwili czują się beznadziejnie. I zasubskrybuj. W kolejnym filmie ujawnię 3 powszechne produkty spożywcze, które codziennie niszczą tlenek azotu i niweczą wszystko, co właśnie zbudowałeś tą techniką. Musisz wiedzieć, czego unikać. Pamiętaj, wiecie to tylko liczba. Możesz i masz prawo cieszyć się pełną witalnością i satysfakcją w każdym wieku. Weź to zdrowie w swoje ręce, tak jak właśnie wziąłeś ten skrypt w swoje myśli. Zacznij jutro. Życzę Ci pełnego zdrowia i satysfakcji. Do zobaczenia w komentarzach. Dr Marek.